E, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Tutaj gołąbki na wolierze wygnane, ponieważ w gołębniku e, trzeba zrobić porządek, troszkę wysprzątać. Przy okazji gołąbkom dać kąpiel, e, ale na początku chciałbym tutaj ponownie zamieścić takie ogłoszenie. W tym czasie, co wy sobie tu będziecie oglądać moje e, gołąbki, zaprezentuję wam kilka takich moich e, rozpłodowych gołąbków. E, niech cieszą oko, a ja w tym czasie chciałbym wam e, zakomunikować, że nadal poszukuję wspólnika do prowadzenia hodowli. Samemu po prostu to pracując nie ma szans. Jak nie znajdę nikogo do pomocy, to przyszły sezon e, nie będę lotował. E, przynajmniej nie będę lotował o puchary, tylko tam poślę na parę lotów i tyle. Nie będę lotował całego programu lotowego. Szukam wspólnika i nie chodzi o to, żeby ktoś mm, przyszedł i e, musiał, że tak powiem, się tu mocno angażować czy coś. Szukałbym kogoś, nie wiem, powiedzmy na jedną czwartą etatu. Jestem w stanie nawet coś tam zapłacić, to nie jest jakaś wypłata, ale powiedzmy za tą jedną czwartą etatu dwie godziny, trzy godziny dziennie. Wiadomo, w tym okresie takim, żeby człowieka umieć zastąpić, żeby umieć wyjechać. Czasami będzie trzeba tydzień na przykład z tymi gołąbkami pokarmić, porobić, pooblatywać, a w innym okresie daje sobie radę spokojnie sam i nie potrzebuje tej pomocy, a trzeba się orientować, co się podaje, karmić, czym się podaje, jak się robi obloty, gdzie są samiczki, gdzie są samczyki, kto z czym sparowane. No, no nie da się, nie angażując w hodowlę, więc jakby dlatego taka w miarę stała obecność w hodowli, pomoc, żeby wiedzieć, co się gdzie dzieje, to nie na stałe, a po prostu w takich newralgicznych momentach, nie wiem, jadę na wystawę, żeby dać wody, pokarmić, to poświęcić tak dwie godzinki, czy wspomóż w tym okresie lotowym najbardziej, a takim, czy wrzesień, kiedy koniec lotów młodych, ja nie umiem się zajmować, czy troszkę początkiem, kiedy no praca mi nie pozwala i pogoda jakby utrudnia, no żeby to miało sens, bo bez przygotowania tych gołębi nic z tego nie będzie, więc albo sobie odpuszczam lotowanie, albo po prostu znajdę kogoś do pomocy, nie za darmo, to jest jak na zasadzie wspólnika, któremu bym chciał coś tam zapłacić, powiedzmy, że byłaby to jedna czwarta etatu, dwie, trzy godziny dziennie,
Lub na przykład, że przyjdzie dwa, trzy razy w tygodniu tam na, na cały dzień. E, i wtedy mi pomoże mm, jakby zaległości opanować, a w momentach, kiedy ja jestem na wyjeździe, czy na jakimś urlopie, czy na wakacjach, no żeby ktoś tymi moimi gołębiami się zajął, żeby nie być niewolnikiem, no bo jadę gdzieś tam e, nagrać filmik, wtedy moje gołębie cierpią, bo nie mają picia, a hodowcy mnie zapraszają, no ale to już tam nie muszę jechać, ale już z rodziną, żeby jechać na jakiś wypoczynek, to już bardziej w zimie też woda marznie, nawet jeśli by się wygospodarowało czas na jakiś wypoczynek, no to przez tydzień. To jest zwierzę, to jest człowiek uwiązany na kagańcu do tych zwierząt. One muszą jeść, one muszą pić. Jak się ich nie dopilnuje, no to pnie się nie spierzą, nie ma wyniku. Dlatego w moim przypadku, żeby się tym zajmować, e, po prostu, żeby też nie być niewolnikiem, no to chciałbym, żeby ktoś mi pomógł odpłatnie, e, ale to szukam kogoś no, zaufanego, wiadomo. E, także do drobnej pomocy, trochę pracy. W większości wypadków, dziewięćdziesiąt procent wypadków sobie radzę, tylko po prostu potrzebuję odrobiny pomocy. E, a jak tego nie ma, to to po prostu powoduje, że takie lotowanie nie ma sensu i ja muszę większość gołębi ograniczyć, bo i tak część hodowców ma problem, że mam za dużo, żeby mi przyjść pomóc, więc dlatego po prostu chcę coś ograniczyć w miarę możliwości, ilość gołębi, te swoje stare dziadki sprzedaję, bo jakkolwiek, czy się ktoś znajdzie, czy nie, to muszę mniejszą ilością, i tak tego jest dużo, ale mniejszą ilością się zajmować, więc dlatego to, co widzicie, część gołębi moich starych, podstawowych sprzedaję, bo i tak mam dostateczną liczbę gołębi, które wystarczą mi do lotowania, do rywalizowania, a i tak ich nie wykorzystam, więc po prostu szukam kogoś do pomocy, a nie wiem, mogę obiecać, że właśnie chcę się nastawić na lotowanie tylko samiczkami, żeby tej pracy było mniej, plus ewentualnie chcę mieć troszkę mniej gołębi, także żeby <clears throat> ja mam jednego znajomego, ale on się boi, mówi, że za dużo mam tych gołębi i, i on, on to widzi, że tego za dużo, on by może przyszedł, ale za dużo, może jak będzie mniej się zdecyduje.
Na górze samczyki korzystają ze słoneczka. Stare byki siedzą. Tutaj na dole samiczki. Trzeba będzie im miskę przewrócić, zrobić kąpiel. O, wygrzewają się. O, gołębnik jest w tym czasie też posprzątany. Jak one są na polu. O, widać.
Tu jest przedział samczyków. Tu siedzą samce. Też mają oporządzone. No i tutaj pozostały przedział. Tak to wygląda. Tu taki patent. Moje chłopaki tutaj. Tu się trochę odmładza, bo sprzedaję te starsze. A, jaki ten ma oczko, a nie będzie widać, bo pod słońce. To rudy. Też z tych moich rudych. A one piękne oczy mają. Zresztą zaprezentuję wam tu oczy tych rudych. Złapię te z rozpłodowe i pokażę wam, jakie one mają oczy. No, pierzą się. Tam też rudy dalsza. O.
No i widzicie, koledzy, tutaj z innej perspektywy chciałbym wam pokazać rudzielce. E, rudzielce, jakie mają oczy, bo one mają i glazer oko, ale mają też oczy takie brązowe, żółte, naprawdę, także te rude, nie do końca nie wiadomo, czy kolor widać, nakrapiane rude, ciemnorude, one są w różnych, jak to się mówi, odcieniach. E, tutaj ma akurat piskę koło oka, mam nadzieję, że ten kolor widać i możecie sobie zobaczyć, jakie te gołąbki mają oczy, bo tutaj koledzy mnie pytali. O, takie mają oczy rude, część z nich takie wychodzi, wracają się na starych dziadków i te gołąbki z takimi oczami świetnie właśnie płodzą. Czego szukam w oczach? Właśnie ciężko to czasami opisać, to jest intuicja. O, tutaj samiczka przepięknej budowy z piską koło oka, nakrapiana ruda można powiedzieć i też oko zachowane tych starych gołębi. I na ile to się da o, zobaczyć i nam te oczko tutaj dziewczyna pokaże, bo nie zawsze jest okazja te oczy z bliska i fajnie wam pokazać i nagrać. Jedno piórko białe, widać, że budowa piersi, taka piersista na mięśniach, samiczka. Także tak wygląda rodzina rudych. Pytacie mnie, z jakich gołębi to się wywodzi. No, jak można powiedzieć, z jakich gołębi to się wywodzi, skoro, o, widać, oko chyba piękne. Na ile uda się tutaj zbliżyć i nie ruszać, widać jakieś ziarnistość. Także z jakich gołębi to się wywodzi? Szczerze powiedziawszy, skoro te gołąbki posiadam na hodowli od roku dwa tysiące pierwszego,
To znaczy, że przez ponad dwadzieścia lat są hodowane, parowane przeze mnie. Są to gołębie wywodzące się z słynnych gołębi Norberta Kołodzieja, który miał je z linii gołębi Reinert. E, tam było takie małżeństwo Figo, gdzie się tam pojawiało, ale to naprawdę lata siedemdziesiąte, a w latach dziewięćdziesiątych przywiezione do Polski. Także tak te gołąbki się prezentują. Teraz jeszcze Wam pokażę kilka gołąbków. Tu jest samiczka, ona się akurat wywodzi z gołębi e, Sablon Rudy, e, akurat od kolegi mojego Szczech, który likwiduje całą swoją hodowlę. Także tam parę gołąbków też pokażę. A tutaj są dostępne rude młodziaki, rude młode z mojej hodowli, które
Rudzielec trzysta dziewięćdziesiąt,
się pierzą, mają lotkę, dwie wrzucone. Są to młode, bądź to po rozpłodzie, bądź po gołąbkach lotowych, inbredy wychowane we krwi, które właśnie wyszły i jak widać kolorek wrócił na te stare moje gołąbki rude.
rudzielec
Także taka dzisiaj.
e,
Są jeszcze oczywiście niebieskie, inne kolory gołąbków e, są, wiadomo, jest kilka gołąbków trochę starszych, e, z rozpłodu, już częściowo wypierzonych, ale akurat dzisiaj Wam pokazuję te moje rudzielce, bo faktycznie wyszły rewelacyjne, takie właśnie krwisto-rude.
trzysta dziewięćdziesiąt osiem, samiczka dwa sześć cztery sześć, ruda
Jest też ruda e, trochę starsza, po starym moim rozpłodowcu, jednym z lepszych rozpłodowców.
na starej obrączce, cztery lotki do zrzucenia, taka starsza.
Jest tu też krew szaleńca, bo tam akurat dokładnie mówiąc szalonej, bo szalona była naparowana na rudego.
trzysta dziewięćdziesiąt pięć, płowy rudy samczyk,
dwieście cztery z nim wydała kapitalne dzieci, właśnie takie połowę rude jak ten tutaj prezentowany. I okazuje się, że te dzieci, dwie córki i samczyk, e, u mnie świetnymi rozpłodowcami są, wydały dużo świetnego materiału, dużo fajnych gołąbków, e, takich co się sprawdzają, między innymi piątą lotniczkę Polski, najlepszego lotnika oddziału.
trzysta osiemdziesiąt dziewięć, rudy, może ruda,
E, także z tych gołębi miałem piętnastego lotnika Polski. Mnie jakkolwiek takie wyniki na pewno cieszą i satysfakcjonują.
trzysta siedemdziesiąt trzy, płowy pstry rudy,
Pierwszego lotnika oddziału i to na fajnych konkursach. E, to konkursy wszystkie były tam w pięćdziesiątce na oddział, takie czołowe, więc tutaj mamy akurat płoweczka pstrego, no i one mają takie te oczy jeszcze Jak się trafiają brązowe albo te takie piękne glazery. W każdym bądź razie czasami takie rodzynki wychodzą.
sto procent dziewczynka akurat. trzysta dwadzieścia pięć.
Tu też jeszcze jeden akurat przebywa wśród samic lotowych.
Takie na bordowo zmienia kolor.
Fajnie się pierzy, zdrowiutko. Nie zawsze są takie krwiste, rude. O, tu się już pierzy, aż taka czarna, ciemna. Czasami w gorszym oświetleniu nawet tego nie widać, więc jak ktoś z Was jest oczywiście zainteresowany tymi gołąbkami, zapraszam do kontaktu. Duża część e, i wszystkie te późniaczki jak najbardziej są dostępne. Jedziemy z tym koksem. Do picia i do kąpieli woda zakwaszona. Tutaj do kąpieli im dam, do picia im dam, bo też wiadomo, z tej kąpieli się napiją. Także przygotowujemy tutaj wodę. Na ile mogę, o tyle o nie dbam. Tu taki pojemniczek, z niego piją. Staram się ograniczać czas potrzebny do obsługi gołębi przez takie właśnie zewnętrzne pojenie. Naprawdę czasami nie ma czasu. W środku mam zasypowe karmniki, gdzie daję jeść. E, obsługa tej ilości gołębi naprawdę zajmuje mi bardzo mało czasu. E, staram się ograniczać ten czas, po prostu fizycznie tego czasu nie mam. Tu gołąbek wyleciał przez przypadek.
Także tu też o, do pojnika wody i to mi mnóstwo czasu zaoszczędza, ponieważ w środku mają karmę w karmnikach zasypowych. Dzięki temu w tygodniu naprawdę chwila i gołębie są zaopatrzone. No ja mam tak wszystkie przygotowane, więc naprawdę ta pomoc, która jest mi potrzebna, to jest niewielka, bo nawet czasami w dzień nie ma czasu im tej wody nalać. Nie ma czasu im tej wody nalać. Tutaj gołąbki rozpłodowe w wolierce siedzą, bo w środku sprzątanie robię. Także tutaj, żeby się tam nie latały, nie przeszkadzały. Przy okazji się napiją. Wszystko w biegu. Wszystko w biegu. No ja właśnie w ten sposób je życie ułatwiam, także też staram się im tutaj w miarę te warunki stworzyć. No nie ma to, to, to porównania do tych profesjonalistów i tak dalej. No ale radzę się jak daję radę. Tutaj moje rozwiązanie karmników zasypowych, w których jest karma na stałe, tak jak mówiłem, one sobie ją jedzą, piją i kąpią się tutaj. Wiecie, mnie bardzo cieszy praca z tymi gołąbkami. Patrzcie, pięknie się wykąpały, coś wspaniałego na słonku. Się ile wody wylało, wszystko. Jak się trochę czasu ma i idzie to zrobić. Tutaj e, akurat przedział młodziaczków, które, które tegorocznych lotowanych też się pierzą, też się wykąpią. E, bardzo to cieszy ta praca z tymi gołąbkami. Lubię to, ale po prostu się nie da czasami. Czasami jest to do poziomu niewolnictwa. Człowiek, żeby tam tyle musi tutaj wysiłku włożyć. A tu nalałem i tu widzicie, jak się kąpią te gołąbki. No sama radość z tego wszystkiego, ale czasami po prostu chce się trochę odetchnąć i do tego potrzebowałbym osoby chętnej do pomocy, do współpracy. Kolejny, o, widzicie, nalewam im do kąpieli. No powiedzcie, czy nie piękny widok, jak się tak kąpią. Potem sobie pooglądać pięknie wykąpane, przygotowane gołąbki, jeszcze jak mają fajnej budowy, jak fajnie wracają z lotów. Tu moje samiczki rozpłodowe właśnie, dziewczyny. Jak widać, no one już są przepierzone, bo już odpoczywają od jakiegoś czasu. Także widać, e, jakie e, grubaski, w sensie na mięśniu tam było wiota też. A myślę, że są piękne.
Mi się bardzo podobają te gołąbki. Zresztą jak koledzy przybędą do mnie na odwiedziny, to też się im podobają.
Widzicie koledzy, tak to u mnie wygląda. Tu o, cała półka blaszaków, w piwnicy całe kartony blaszaków, nagród za poprzednie lata. W przyszłym roku niestety o puchary walczył nie będę, przynajmniej mam zamiar sobie odpuścić, chyba że się, mówię, ktoś znajdzie do pomocy, ktoś chętny do współpracy czy do pracy takiej dorobkowej, się dogadamy i mi pomoże w tym lotowaniu, trochę mnie odciąży, że tak powiem, pozwoli mi to zyskać trochę radości więcej, swobody, bo gołąbki to fajny sport, tylko troszkę strasznie uciążliwy czasowo. No i mówię, blaszaków mam kupę, więc na razie ze względów, tak powiem, rodzinnych odpuszczam sobie lotowanie o te blaszaki, co przez lata się jej masę zgromadziło i trzeba sobie wybrać inne priorytety. A na moje filmy zapraszam. Mam nadzieję, że dziękuję za oglądalność. Może są teraz takie, jakie są z racji nastroju, ale może też coś ciekawego się dowiecie, może z innych hodowli, a może parę fajnych gołąbków na filmie Wam się spodobało. Takie są, myślę, że jest na czym oko zawiesić. Niedługo okres wystaw, kursokonferencji. Będę Wam relacje przedstawiał, bo to też cieszy, jak jest oglądalność, komentarze. Dlatego, że to cieszy, to nagrywam. Więc na razie pozdrawiam i do usłyszenia. Dobrylot. Krzysztof Trzaskalik, pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Pozdrawiam, do usłyszenia na kolejnych moich odcinkach.